Cześć ciekawscy! Gdyby żyła pierwszego lipca tego roku, Lady Diana Spencer skończyłaby pięćdziesiąt osiem lat. Od jej tragicznego wypadku minęły już ponad dwie dekady, ale postać księżnej wciąż pozostaje w sercach wielu fanów. To uwielbienie skierowane jest także do jej synów, księcia Williama i Harry'ego, którzy wyjątkowo dbają o spuściznę i pamięć o swojej matce. Harry po swoich zaręczynach przyznał w wywiadzie, że stale czuje jej obecność, a William w rocznicę jej urodzin złamał protokół i wieczorem bez ochrony wymknął się do fanów zgromadzonych pod pałacem Kensington, dziękując fanom za coroczne czuwanie. I kiedy wszyscy porównują Meghan Markle i Kate Middleton do Diany, my pokażemy wam, jak jej synowie ją przypominają i co robią tak jak księżna Walii. Zostańcie z nami do końca. W filmie dokumentalnym pod tytułem Diana, Our Mother, Her Life and Legacy William i Harry udzielili chyba najbardziej szczerego wywiadu, opowiadając na przykład o ostatniej rozmowie z matką, wspominając ją i pokazując niepublikowane dotąd prywatne fotografie. W pewnym momencie William przyznał, że księżna uwielbiała się śmiać i dobrze bawić. Nazwał ją niegrzecznym rodzicem, który rozumiał, że prawdziwy świat jest poza pałacem. Harry dodał, że często powtarzała im, by byli niegrzeczni, ale nie dali się złapać. W tym aspekcie zdecydowanie widać podobieństwo Harry'ego do matki. Nazywany był w końcu Party Prince, zabawowym księciem, który często gościł na pierwszych stronach gazet. A to za przyznanie się do spożywania używek będąc nieletnim, a to za nieodpowiednie przebranie w hitlerowski mundur lub gdy zrobiono mu zdjęcia całkiem nago. Harry chyba zapomniał o drugiej części wskazówki swojej rodzicielki. Diana była oddaną matką, która, jak mówili książęta w filmie, chciała zapewnić im bezpieczeństwo, ułatwić bycie sobą i często przemycała im słodycze. Tę troskę o dzieci zdecydowanie przejęli jej synowie. Bliskość George'a Williama można zobaczyć na wielu zdjęciach, a ostatnio świat rozczulał się na wieść, jak książę mówi do swojej córeczki i nazywa Charlotte Mignonette. Z francuskiego oznacza to coś małego, słodkiego i delikatnego. Również Harry, któremu niedawno urodził się syn Archie Harrison, podczas spotkania National Youth Mentoring Summit przyznał, że ojcostwo jest cudowne i jaką ogromną odpowiedzialnością w jego odczuciu jest stanie się wzorem do naśladowania dla swojego dziecka. Księżna Diana, nazywana królową ludzkich serc, znana była ze swojej działalności charytatywnej. Poświęcała się problemom Afryki, z oddaniem walczyła z minami przeciwpiechotnymi, angażowała się w pomoc chorym na AIDS oraz zmagającym się z problemami psychicznymi i wspierała dzieci doświadczające przemocy domowej. Obaj jej synowie również z oddaniem działają na tym polu. Wyjeżdżają, zbierają fundusze, przemawiają. Harry rok po liceum spędził w Afryce, współpracując z organizacją Sentebale pomagającej ofiarom skrajnej biedy i chorującym na AIDS. William patronuje natomiast na przykład U K Centrepoint, organizacji zajmującej się pomocą nieletnim bezdomnym. Oczywiście jest tego wiele więcej. Lady Di słynęła także ze swojej szczerości. Głośnym stał się jej wywiad dla B B C, w którym podzieliła się swoimi zmaganiami z depresją, kryzysem małżeńskim i niezrozumieniem na dworze. Książę Harry również otwarcie przyznał w prasie, jak zmagał się z traumą po stracie matki i jak odciął się potem od emocji. A i William wyjawił, że był to ból największy z możliwych. Pamiętacie, jak księżna Diana tańczyła z Johnem Travoltą? Albo że zapraszała Eltona Johna na herbatkę? Synowa królowej Elżbiety drugiej często widywana była z gwiazdami i przyjaźniła się z wieloma celebrytami. A czyż nie jest tak samo w przypadku jej synów? Beckhamowie czy właśnie Elton John należą do kręgu znajomych książąt, a w przypadku Harry'ego jest on rozszerzony jeszcze choćby o takie gwiazdy jak Obamów, Rihannę czy Toma Hardy'ego.
Porównując synów i ich uwielbianą przez tłumy matkę, nie możemy nie wspomnieć o wyglądzie. Uważa się, że Harry osobowością bardziej przypomina Dianę, ale jeśli chodzi o urodę, to zdecydowanie bardziej podobny jest do niej William. Kształt twarzy, uśmiech, a nawet postawa wyrażająca nieśmiałość. Szczególnie kiedy przyszły król był dzieckiem, ludzie często zestawiali jego zdjęcia z fotografiami księżnej. A obecnie, kiedy sam jest ojcem, ludzie doszukują się dziedzictwa Diany w jego maluchach. To chyba tyle, ciekawscy. Wymieniliśmy najważniejsze skojarzenia, choć jeśli przychodzą Wam na myśl jakieś inne, to koniecznie napiszcie o nich w komentarzach. A jeśli lubicie takie filmy, to nie zapomnijcie o subie, by nie przegapić kolejnych naszych odcinków. Do usłyszenia!